Cześć! Polska Agencja Interaktywna to zespół ludzi, którzy kompleksowo zajmą się Twoim biznesem. Z racji tego, że stawiamy na kreatywność, bez problemu wdrożymy Twoje przedsiębiorstwo w internet i kompleksowo zajmiemy się jego dalszym wizerunkiem. Działamy bez ograniczeń, zarówno na terenie kraju, jak i poza jego granicami. Tworzymy skrojone na miarę strony www, e-sklepy, portale, branding, począwszy od pomysłu naszych partnerów, aż po gotowy projekt. Monumentalny, piękny i z rozmachem. Dostarczamy najskuteczniejszych narzędzi dla wzrostu Twojej marki w biznesie. Pierwsze rozwiązanie dla sprzedaży wdrożyliśmy już w roku 2009 i na przestrzeni działania opracowaliśmy perfekcyjną metodologię współpracy z naszymi klientami, dzięki której dostarczamy najskuteczniejsze rozwiązania w jak najkrótszym czasie. Co nas wyróżnia? Cały zespół funkcjonuje w oparciu o jasne zasady i kieruje się ogromną misją. Z jednej strony wspieramy osoby ambitne w rozwoju swoich e-biznesów, z drugiej chcemy pomóc jak największej liczbie firm podnieść jakość wykorzystywanych we własnych przedsiębiorstwach narzędzi, takich jak strony i sklepy internetowe, spójna identyfikacja wizualna, jakościowe treści, systemy zarządzania relacjami z klientami czy automatyzacja działań marketingowych. To dzięki tym elementom jesteśmy mistrzowskim zespołem, z którym po prostu warto współpracować. Jaki jest nasz cel? Świadomi wartości oferowanych usług, o czym świadczą tysiące zrealizowanych jak dotąd projektów i zadowolonych klientów, chcemy dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców poprzez stworzenie społeczności jednoczącej profesjonalistów pod wspólnym szyldem One Team Software and More. Zostań częścią naszego zespołu i razem z nami sięgnij po jeszcze więcej. Dziękuję za uwagę. Paulina Rudnicka.